Przed wieczorem, przed pójściem spać, aby jeszcze noc nie była, bo nie mam światła, robimy parę kilosów, aby być fit. Ale samochody jeżdżą i jedzie jakiś tir, jakaś rzeka. Chyba będę musiał zjechać. O, motocykl jechał, motor. Jadę w pewne miejsce, muszę coś zobaczyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jedzie ko- Oraz sprzedam. A tu jakiś gruz ma do sprzedania? Nie wiem. Lecimy, lecimy. To jakiś stary opuszczony dom, muszę tu wejść. Słynne napisy, hieroglify. Idziemy dalej. Słynne lasy, co były walki w czasie wojny. Tylko zarosło. Tu, tu kiedyś były bagna takie ruchome. Jedna, jedną kiedyś osobę podobno tu wciągło. To się tam znajduje. Ale my, my jedziemy dalej. Przejażdżka rowerowa. Nie wiem, ile będę mógł nagrywać. Ale... Gdzie ja jadę? Kurde. Dobra, tam nie mogę jechać, trzeba zawrócić. Zawracamy. Zawracamy, lecimy dalej. Inną drogą muszę pojechać. Ale ciekawe, czy tam będzie dostęp w ogóle. Czy mi się teraz opłaca. No ale cóż. Zobaczymy. Dobra, jedziemy tędy. Na razie dwie minuty, ale mam baterię prawie rozładowaną. Na chwilę nagrywam. Dobra, jedziemy normalnie. Tu też jest stary dom opuszczony. Obczajam teren do urbexu. Ciekawe, jak tu się wejdzie, jak tu okno jest. Dobra, muszę kończyć, bo muszę obczaić teren. Trzymajcie się, elo.